Witam Was serdecznie w drugiej części vlogaska prosto ze Stanów Zjednoczonych. Wow! Jesteśmy teraz w Las Vegas, czyli mieście hazardu i rozpusty, a za mną znajduje się największy na świecie sklep z pamiątkami, giftami i tak dalej, i tak dalej, ale ja tam się zapuszczać na razie nie będę, bo szkoda hajsu, będzie go można przepuścić gdzie indziej i ruszam sobie na piechotę zwiedzić miasto, ale oczywiście prawdziwe zwiedzanie zostawimy sobie wieczorem, kiedy rozpalą się wszystkie neony i miasto będzie skąpane w kolorach, a robi to wrażenie, ponieważ wczoraj wjechaliśmy do Las Vegas, więc widzieliśmy, jak to wygląda. O, słuchajcie, to mi się podoba. Trafiłem akurat <clears throat> do sklepu, a właściwie ekspozycję też, związaną całkowicie z Avengersami i z Marvelem, więc myślę, że jakiś gadżet na pewno wypadałoby tutaj kupić. Słuchajcie, no choć raz w życiu wypada zagrać, więc zagrajmy i przypuśćmy hajs na jednorękim bandycie i zobaczymy, czy uda nam się coś wygrać. Okej. Nie mam pojęcia, jak się w to gra do końca, ale powiedzmy, że trzeba po prostu pociągnąć wajchę. Okej, już nie wiem, o co chodzi, <laughs> ale spoko. I tym samym sposobem przerżnąłem właśnie $5. Oh yeah!
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine.
Tymczasem Vegas zapadła noc. A topowa wciąż montuje.
Praca w re.
Ekipa cocio idzie do Vegas.
You are the only thing I need in life. Oh, I want you. Can't you see? I want you.
Będziemy się wozić teraz taką chmielną, która jest w Vegas. Nie wiem, jak to ulica się nazywa.
Ale szukamy kepsa, dobrego kepsika, bo jest ciemno i co można robić na Chmielnej?
<laughs> Neony już nas oślepiają, także zobaczymy, co Vegas nocą ma nam do zaoferowania takim biednym przybyszom z Polski.
Oh, it's alright. You read my mind.
But I can see that you don't realize, and that's what makes.
Słuchajcie, to miasto naprawdę nie śpi, zupełnie. To jest masa ludzi, to jest więcej ludzi niż za dnia. Jedyne miasto, które jest podobne, które nie śpi, w którym byłem, to będzie Istanbul chyba.
Tak. Albo ewentualnie Łódź.
<laughs> To jest jak gigantyczny, rozświetlony neonami Taksim. Po prostu gigantyczna ulica pełna knajp, ludzi, neonów, zapachów, żarcia, atrakcji, po prostu absolutnie wszystkiego.
Ale to, co jest super, to to, że to nie jest jedna uliczka. To miasto, to jest miasto.
Idzie, idzie, idzie. A co najlepsze dla ludzi, którzy lubią używki, możecie wziąć sobie kubeczek z alkoholem w rękę i iść ulicą i go sobie popijać.
Albo legalnego jointa.
Lubicie zapalić tak, lubicie zapalić marihuanę? Nie ma problemu, wyciągacie jointa, po prostu palicie go na ulicy. No żyć, nie umierać.
Rise. You.
For my heart, follow me through this. Tears in my eyes burn. Tears in my eyes burn.
Ja tu głupi porównuję do Chmielnej, ja tu proszę. Girls direct to you. Można sobie zamówić dziewczynki prosto do siebie. Chmielna, ucz się. Powiem wam, że bywałem w wielu makach na świecie, ale takiego jeszcze nie widziałem. Słuchajcie, Las Vegas przechodzi samych siebie. Jakby to jest nowy poziom sztuczności. Ja już wspominałem wcześniej w poprzednim filmie, że jakby cały ten kraj stoi plastikiem i sztucznością, ale to jest zupełnie <laughs> inny poziom sztuczności. To już jest nowa rzeczywistość. To jest po prostu Westworld. A w tym pięknym, sztucznym mieście stoi Megatron. Jakby logika zawsze była, ale nie mnie oceniać. Słuchajcie, każdy kasyno tutaj jest na tej głównej ulicy, czyli na bulwarze, jest zupełnie inne tematycznie. My byliśmy przed chwilą w sztucznej Wenecji, teraz jesteśmy w sztucznej dżungli albo w czymś takim, nie mam zielonego pojęcia, ale i tak wszędzie stoją tu automaty, ale do tego wszystkiego
Ja bym wspomniał, że nawet Ellen ma swój własny automat. Nie ma tu co prawda Łukasza Jakubiaka, ale wielka szkoda.
Szkoda. Ja sobie wizualizuję jego automat. Artur spróbuje swoich sił w grze pod tytułem Wacky Racers na podstawie kreskówki.
Mam nadzieję, że przyjmuje monety, ponieważ nie mam zamiaru wydać więcej, a mam ich bardzo dużo.
Zobacz.
Make it rain.
Insert bill, no przykro mi.
<laughs> No to pograłem.
Artur pograł w grę Wacky Racers. A na koniec mamy Egipt. Zatrzymaliśmy się w malutkim miasteczku Nipton, zaraz przy torach, które biegną sobie stamtąd i tam. I jest tu bardzo fajnie, pachnie podkładami kolejowymi, dokładnie herbatą, <laughs> dokładnie tak jak moja ukochana whisky Laphroaig, też pachnie podkładami kolejowymi.
Herbatą.
Bardzo fajny klimat, spiekota niemożebna jak zawsze, ale już się zaczynamy do tego powoli przyzwyczajać. I idziemy sobie torami kawałek, żeby porobić jakieś ładne zdjęcia. Jej! Jesteśmy przy viewpoint, czyli przy punkcie obserwacyjnym i podziwiajcie ze mną piękne, pustynne, skaliste, górzyste widoki.
Po małej wspinaczce znaleźliśmy się na skałach w parku, już właściwym parku narodowym, gdzie zobaczymy piękne formacje skalne, które według mnie i Artura bardzo przypominają nam krajobraz planety Tatooine.
Fell off. How, nigga, my last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say raps change. They wanna know how I feel about it.
Zawitaliśmy do Palm Springs, czyli takiego miasteczka, które nazywane jest placem zabaw Hollywood podobno. Wygląda jak malutka oaza znajdująca się na środku pustyni, otoczona przez gigantyczne góry, które widzicie w tle. I miasto jest usiane restauracjami, knajpami, pubami, sklepami dosyć niezłymi. I właściwie to tyle. Nie wiem, co my tu będziemy robić do końca, bo i tak nie mamy <laughs> hajsu, żeby jakoś zabalować, tak?
Ale można powiedzieć, że najdziwniejsze rzecz w Stanach są te przejścia dla pieszych.
Tak.
Zobaczcie na ten wielki guzik, który zawsze jest umiejscowiony w najbardziej dziwnym miejscu, z dala od pasów. Jak tego nie wciśniecie, to nie pojedziecie, nie przejdziecie.
To nie przejdziecie. Dobrze, idziemy zwiedzić Palm Springs i zobaczymy, co tu jest ciekawego do pokazania. I znajdujemy się w knajpce o nazwie Broken Yolk Cafe. I wybieramy sobie żarło. Ja się zdecydowałem na Southwestern Chicken Wrap, a Artur?
Ja chyba wezmę omlet mamy, polecony przez restaurację.
Okej, zobaczymy, czy jest to dobre. Wrap prezentuje się następująco. Jest w dziwnym, różowym czymś. Ale zobaczymy, jak smakuje. A takie są fryty. Yeah! Wjeżdżamy do Los Angeles. Los Angeles. Jesteśmy w LA. Byliśmy też w oceanie, ale niestety nie zabrałem ze sobą kamery, ale to nieistotne, bo przed nami najważniejszy punkt w Los Angeles, który trzeba koniecznie zobaczyć. Jest to oczywiście napis Hollywood. Co prawda jest on nas bardzo, bardzo daleko i w sumie nie jest taki wielki, nie robi takiegoś super dużego wrażenia, ale jest. Widzę go na własne oczy, wy widzicie go też na własne oczy, tyle że na YouTubie. Zawsze coś, także nie tracicie za wiele.
Nie tracicie za wiele.
Bardzo ciężko jest tu generalnie dojechać krętymi drogami. Lepsze wrażenie właściwie robi park, który otacza całe obserwatorium, które znajduje się tutaj.
I myślę, że jest to tak naprawdę chyba ciekawsza i ważniejsza atrakcja niż napis.
Nie, lepiej przyjechać.
Ale lepiej, <laughs> tak, lepiej przypisać dla napisu.
Lepiej zobaczyć napis pod co tam tak.
Także macie, napis Hollywood, wow. I to właściwie tyle, jeżeli chodzi o mój wyjazd do Stanów Zjednoczonych. Mam nadzieję, że Wam się podobało i trochę przybliżyłem tym, którzy jeszcze na tym nowym lądzie nie byli, jak to wszystko mniej więcej wygląda. Czy same Stany mi się podobały? Mam mieszane uczucia odnośnie całego tam pobytu. Jest to kraj, który warto zobaczyć na własne oczy. Właściwie to jest obowiązkowy cel podróży kiedyś, kiedyś. Ale do Stanów myślę, że przez najbliższe lata raczej wracać nie będę z kilku powodów. Po pierwsze, Stany są w moim odczuciu bardzo sztuczne. Te uśmiechy ludzi, które są na ulicy, w sklepach i we wszystkich innych miejscach są, myślę, prawdziwe, ale cały kraj jakby wali sztucznością, plastikiem, brakiem jakiejś większej swojej historii i kultury, co jest oczywiście zrozumiałe, ale mam wrażenie, że Amerykanie za wszelką cenę starają się jakoś nadgonić ten swój kulturowy czy historyczny brak i wymyślają swoje jakieś różne dziwne takie twory bazujące często bardzo na europejskich wymysłach. Trochę ciężko jest mi to tak dokładnie opisać, ale jak pojedziecie, to sami zresztą zobaczycie. Druga rzecz, która niestety w Stanach mnie zmartwiła, to absolutny brak ichniejszej rodzimej kuchni, bo okej, mają swoje burgery i steki, ale to właściwie wszystko, bo nawet knajpy, które mają napisane American Cuisine, tak naprawdę w środku mają kategorię na kuchnię grecką, francuską, niemiecką i tak dalej, i tak dalej. I oni to wszystko oczywiście przerabiają na swoją kuchnię, dodają swoje składniki, wszystko jest bardzo słodkie, często jest bardzo tłuste i tak dalej. Mnie kuchnia niestety tam w ogóle nie ujęła za serce, ale z drugiej strony nie byliśmy też w żadnym dużym mieście, które jak wiemy obfitują w bardzo dobre knajpy, chociażby w Chicago, Nowym Jorku, San Francisco. Jest wiele knajp, które jest bardzo znanych na całym świecie. Nie przejmujcie się jękami dziecka, po prostu jest głodny, a żona robi jeszcze mu śniadanie, także niestety jęki będą mi towarzyszyć. W każdym razie Stany obowiązkowo trzeba zobaczyć, szczególnie Wielki Kanion, który możecie zobaczyć w poprzednim odcinku na Vlogasku. Kolejna rzecz, która największe zrobiła na mnie wrażenie, to absolutne bezdroża, pustkowia i ten gigantyczny teren niezagospodarowany w ogóle w żadnym choćby centymetrze w Stanach Zjednoczonych. Jadąc drogą 66, jednego dnia jechaliśmy prawie 800 km, podróż zajęła nam około 8 godzin i wyobraźcie sobie, że przez 8 godzin jedziecie autem, znaczy ja jako oczywiście pasażer, i ani razu nie skręcacie, bo nie ma żadnego po prostu skrętu, cały czas jedziecie prosto przez pustynię, przez pustkowia i nagle gdzieś tam z boku odchodzi malutka dróżka i stoi dom, i stoi samochód i ktoś tam mieszka. Jakieś 3, 4, nawet do 5 godzin od najbliższej cywilizacji. Także podziwiam takich ludzi. W każdym razie Stany warto zobaczyć, chociażby po to, żeby wyrobić sobie zdanie. Ja tutaj nie chcę nakręcać żadnej gównoburzy dla ludzi, którzy Stany uwielbiają, uważają to za najlepszy w ogóle kraj do życia i tak dalej, i tak dalej.
Być może tak jest. Ja całych Stanów nie widziałem, byłem tam tylko tydzień, więc mam tylko powierzchowne zdanie, ale po tej wizycie zapałałem nową miłością do Europy, szczególnie do jedzenia i do historii, do kultury i tak dalej. I jeszcze jedna rzecz, która mnie bardzo zmartwiła. W Stanach bardzo ciężko jest tam dostać alkohol. Niestety szukać liquor store tak zwanego alkoholowego zajęło nam to całkiem sporo czasu. Zapomnijcie o tym, że dostaniecie mocniejszy alkohol na stacji benzynowej. Nie wiem, jak jest w innych Stanach, ale w tych, przez które przejeżdżaliśmy, łatwo o to nie było. No a być w Stanach i napić się whisky to po prostu grzech. A skoro mowa o whisky, to wracając na lotnisku jeszcze w Los Angeles, na tak zwanym Laksie, dorwałem limit, to znaczy to nie jest limitowana edycja, to jest po prostu nowa seria, też dostępna w Polsce, więc nie jest to nic specjalnego, ale że miałem i to jest troszeczkę tam tańsze, bo jest to w końcu ichniejszy produkt. I tutaj ciekawostka, Jack Daniels jest tańszy niż czerwony Johnny Walker, co trochę mnie zdziwiło w sklepie, no ale wiadomo, no, produkcja na miejscu, a importowanie z zagranicy jest różnica. To jest seria Master Distiller, to jest numer 4. Ich jest w sumie 8 w serii i każda jest poświęcona innemu mistrzowi destylacji, który przechodził przez firmę Jacka Danielsa, właściwie rodzinną. Ja akurat kupiłem sobie Jessa Gamble'a, który był między 64 a 66 i jest to dosyć ciekawa postać, bo on był tylko 2 lata, co jest dosyć krótkim, o ile nie bardzo krótkim czasem na tym stanowisku, i był pierwszą osobą spoza rodziny Danielsów, Jacka Danielsa, która trafiła na to stanowisko. I szczerze przyznam, że ten produkt przywrócił mi trochę wiarę w całą markę, bo byłem już zmęczony tymi wszystkimi eksperymentami, tym ostatnio opisywanym Jackiem Danielsem Fire, z likierem cynamonowym i tak dalej, i tak dalej. Zwykły Jack Daniels zaczął już mnie też męczyć tym swoim karmelowym posmakiem, a tu się okazało, że można wyprodukować whisky z Tennessee, która może się równać jakby z innymi fajnymi whiskaczami. Lekko waniliowy, delikatny posmak. Polecam. Generalnie polecam. Nie próbowałem jeszcze whiskaczy z innymi cyferkami, z innymi mistrzami destylacji, ale na pewno spróbuję. Także polecam. I to właściwie tyle, co miałem. A nie, jeszcze chciałem Wam tylko pokazać piwo. Znaczy piwo to jest może trochę za dużo powiedziane. W ogóle piwo w Stanach Zjednoczonych, myślałem, że ludzie troszeczkę przesadzają, mówiąc, że to woda, nie piwo, ale faktycznie po spróbowaniu ich kultowego piwa Bud Light stwierdziłem, że jest to absolutnie niepijalne. Ale nie o to chodzi. To trzeba i tak się samemu przekonać. Na drodze 66 trafiliśmy, to może być kategoria miejsce, do kultowej stacji benzynowej o nazwie Royce. I tam, no tam ona jest, ma bardzo długą już historię, na Wikipedii możecie sobie dokładnie przeczytać, link w opisie znajdziecie.
Jak wyglądała tam historia tej stacji, zatrzymywał się tam m.in. Anthony Hopkins, czy tam Harrison Ford i tak dalej, i tak dalej. Teraz oczywiście tego nie robią, bo jest to generalnie dziura, ale dziura z historią i dziura dosyć kultowa. I tam w sklepiku na stacji benzynowej możecie dostać takie oto piwo, ale tak jak mówię, piwo to jest za dużo powiedziane, ponieważ nie jest to piwo w rzeczywistości, jest to po prostu napój korzenny z cukrem trzcinowym, jest pozbawiony kofeiny zupełnie. Jest to po prostu piwo korzenne, bezalkoholowe. Smakuje jak, ja to nazywam gumą balonową dla dzieci, niektórzy to porównują do smaku pasty do zębów dla dzieci, czyli taki słodkawy, balonowy właśnie smak połączony z lekkim karmelem i korzennością. Na początku, kiedy spróbowałem tego piwa, to stwierdziłem, o Boże, jaki ulepek, ale z każdym kolejnym łykiem napój mi bardzo podpasował i przyznam, że jest naprawdę smaczny. Nie wiem, czy da się go znaleźć w Polsce. Próbowałem go wygooglać, ale jedyne, co na razie znalazłem, to to, że można go po prostu zamówić z zagranicy, a szkoda, bo z chęcią bym kupił sobie to w Polsce naszej pięknej i kochanej. Także tak się prezentuje butelka. To kosztowało chyba $2, czyli 8 zł, bo trzeba przecież wszystko przeliczać, prawda? Wszystko. I to właściwie tyle. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tej i mam nadzieję też poprzedniej relacji. A jeżeli Wy chcielibyście wygrać taki właśnie wyjazd, który ja przeżyłem ze swoją zacną ekipą, to nie zostaje Wam nic innego, jak wziąć udział w konkursie cocio na stronie smakujcocio.pl i wysłać zdjęcie lub film, na którym smakujecie życia, czyli spełniacie to hasło, prawda? Główne smakujecie życia, przy okazji delektując się cocio, niech ono sobie będzie gdzieś w tle albo w ręku, ale wyślijcie i my niedługo się spotkamy jak w jury i wybierzemy jednego zwycięzcę, który z osobą towarzyszącą weźmie udział w takiej bądź też podobnej przygodzie właśnie na drodze 66. Także jakby ktoś chciał wyruszyć w taką podróż, a jest to no nie tania podróż, jeżeli sami chcielibyście w taką wyruszyć, no to polecam i do zobaczenia na drodze 66. Może kiedyś tam. I zapraszam do obejrzenia poprzednich materiałów. O łapki nie proszę, bo jak wiecie, nie lubię żebrać. I to wszystko na dziś. Dziękuję. Papsy.